Człowieku, tobie się ręka źle zrosła.
Niedobrze, tu prosto, tu elegancko na siatki mam, chodzę, cho, chodzę, tak.
Panie Tadeuszu, e, świadkowie w sprawie zeznali także, że do pani Malwiny przychodzili jacyś mężczyźni.
Tak, koleżanki z pracy.
A to gdzie żona pracuje?
W hucie na tokarce.
To wiele wyjaśnia. A niech mi pan powie jeszcze, jak wyglądało wasze wspólne mieszkanie.
Miałem dostęp do kuchni. Do całej kuchni mogłem tam chodzić.
U, czad. A łazienka, sanitariat, pokoje?
Tak było, było. Przez pół roku, dopóki dzierżawiłem przedpokój od żony. Później tam do sąsiadów, po klatkach się sikało, no co?
Czy oskarżona może potwierdzić przed sądem, że czerpała korzyści majątkowe z tytułu najmu przedpokoju?
Nie, nie potwierdzam.
Przecież mam faktury.
Dobrze, dołączymy do akt. Panie Tadeuszu, niech mi pan jeszcze powie, czy wobec tych wszystkich wydarzeń nie próbował pan uciekać z domu?
Proszę pana.
Wysoki sądzie o przymurze!
Mo, moja żona dobiega do bramy w pięć sekund.
No to wiele wyjaśnia. Czy pan chciałby jeszcze coś dodać przed ogłoszeniem wyroku?
Już chyba wystarczająco sobie nagrabiłem mnie.
Też tak myślę. Proszę państwa, po dłuższym zastanowieniu jako sędzia Sądu Rejonowego w Mrągowie orzekam, co następuje.